Witam wszystkich, a dzisiaj chciałbym opowiedzieć, jak skutecznie wykorzystać sprzęt typu orbitrek do najefektywniejszego spalania tkanki tłuszczowej, czyli klasycznego cardio. A więc najważniejsze to ustawić go odpowiednio, bo częstym błędem popełnianym przez ludzi, którzy pierwszą, pierwsze stycz-, pierwszą styczność mają z takim sprzętem, to jest złe ustawienie i zła praca na nim. A więc moim zdaniem yy, wykorzystałem już wszystkie sprzęty do cardio i najlepiej sprawdził się orbitrek, ponieważ najmniej w przeciwieństwie do rowerka czy też bieżni zużywa moje kolana, biodra i mięśnie ud, bo zależy mi na tym, żeby nie zajeżdżać się dodatkowo, a żeby szybciej się regenerować, ponieważ bardzo dużo pracuję w ciągu dnia, tygodnia, także zapraszam. Najważniejsze to ustawić odpowiednią, odpowiednie obciążenie na początek i pilnować pewnej reguły, którą jest trzyna-, spalanie trzynastu do piętnastu kalorii na minutę, czyli po dziesięciu minutach sto pięćdziesiąt, po, po dwudziestu minutach trzysta. Zaczynamy od dziesięciu minut i staramy się trzymać te tempo i tętno tak, aby spalać na minutę trzynaście do piętnastu kalorii. Sprawdźcie tą metodę, wasza wydolność będzie z czasem rosła. Co tydzień podnosicie po pięć minut i to będzie działać. Dziękuję.